Zadanie czternaste, matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, sierpień. Na okręgu o ośrodku O leżą punkty A, B i C, tak jak na rysunku. Kąt A B C ma miarę sto dwadzieścia jeden stopni. Kąt A B C. A B C ma sto dwadzieścia jeden, no to ciach, to całe to jest sto dwadzieścia jeden stopni. A kąt B O C ma miarę czterdzieści. B O C ma miarę czterdzieści, to jest czterdzieści. Yy, kąt A O B ma miarę A O B, czyli ten tutaj, ja go sobie pogrubię, nazwiemy go sobie alfą. Yy, czyli tak, to co warto zauważyć, to tutaj mamy R, tu mamy R, tu mamy R, bo to są promienie naszych, naszego okręgu. W takim razie, jeżeli to są promienie naszego okręgu, no to my mamy tutaj dwa trójkąty równoramienne. No jeżeli tu jest czterdzieści stopni i ma, to jest trójkąt równoramienny, no to mamy sto osiemdziesiąt odjąć czterdzieści, no to to jest sto czterdzieści, to te kąty, co nam pozostają, ale wiemy, że te dwa kąty tutaj, ten i ten, są równe. Czyli sto czterdzieści na dwa to jest siedemdziesiąt i tyle ma ten i tyle ma ten. W takim razie ten tutaj to jest pięćdziesiąt jeden, z racji tego, że no siedemdziesiąt plus pięćdziesiąt jeden daje nam sto dwadzieścia jeden. Yy, I wiemy w takim razie na tej samej dokładnie zasadzie, że ten kąt też ma pięćdziesiąt jeden, bo to też jest trójkąt równoramienny. Łącznie te kąty dają nam sto dwa, a ten trójkąt ma sto osiemdziesiąt, jak każdy inny. Czyli do stu osiemdziesięciu brakuje mu siedemdziesięciu ośmiu. I to jest odpowiedź D.